Siemanko, witam Was oficjalnie w ogródku po posadzeniu maureli. Dziś taki trochę dłuższy film, pokażę, co tam się posadziło, co się jeszcze posadzi. Jak widzicie, takie poletko tutaj powstało takich większych bananków. Wyobraźcie sobie, jak dobrze pamiętam, to jest tak zwana gerdzia, kto tam pamięta z dawnych lat. To on ma, czy ona, nie wiem, dziewięć dziesięć lat, jeszcze nie kwitło, czyli o czym tu świadczy? Dobre warunki, jak są złe warunki, banan dosyć szybko kwitnie. Był przykład w ogrodzie botanicznym Uniwersyte-, Uniwersytetu Warszawskiego w Warszawie. Byłem, widziałem malutki, chudy kwitł po trzech czy czterech latach. Bananowiec. Dobra, wydostanę się stąd. Pokażę Wam, kurde, co nieco, co tam już jest w ogródku. O, trawa widzę wschodzi. Tutaj z przodu mam jeszcze małe maurelaski do wysadzenia, ale to zrobię w przyszłym tygodniu. Bo znowu jakieś zimne noce zapowiadają. Tutaj mam trzy sztuki, jeszcze gdzieś dwa stoją, ale raczej... A nie, tutaj mamy, o. Takie byle jakie, ale z tego będą ładne roślinki. No, tutaj czeka Basio. Muszę sprawdzić stan korzeni, jak to wygląda ogólnie. Tu jeszcze za kastrami jest zielony Maureli. Udało się, przezimował, aczkolwiek słabo z nim było. Ale o, żyje, zobaczymy. Kaliandra jednak nadrobiła, w połowie wyschła. Wydaje mi się, że zimą za mało podlewałem. A tutaj taki o, taka alejka będzie bananowa. Jak te liście pocisną, to będzie wszystko fajnie. Tutaj z przodu w tym roku nie przy kastrze. Tutaj, tutaj mam Lutario riparius w dwóch donicach. I teraz posadziłem tutaj dwie takie kępy. Jedna i druga. To jest fajne, wielkie liście, takie to półmetrowe, gigantyczne porosną. O, to jest efekt przymrozku. Tylko to złapało, także jest dobrze. Arundo donax w tym roku już ma jakieś sto trzydzieści centymetrów. Rośnie jak wściekły, nie? Będę miał chyba tam z dziesięć sadzonek, jak puszczą korzenie, bo na razie liście tylko rosną. No brugmansy wiadomo, o tej porze roku, hmm, słabizna. Tam nawet, ale za to ta pojedyncza już ma tutaj, kurde, nie widać tak trochę. Pierwszy kwiat Gunnera. Gunnerę wczoraj wrzucałem, to sobie jak ktoś chce, niech zobaczy film. No liść jest ogromny, sto trzydzieści centymetrów, taki pierwszy, większy wylaz. Lilie drzewiaste, proszę bardzo. Cytrynka puszcza już nowe liście. Cytryna to jest, czekajcie, tu mam jeszcze, ja mówię na nią zwyczajna, a to tutaj Citrus in varieta, jakiś kurde wynalazki napisali. O, szychy rosną i to trzy w Gunnerze, tam jedna po prawej, druga i tutaj trzecia gdzieś, o, taka malutka, czyli podzieliła się już Gunnera. Daktylowiec, spoko, może być w miarę, że tak powiem. Angel First, czy jak to się mówi, variegata, tu z przodu przed domem. Wyjąłem Musa textilis przed domem. Na razie liść taki byle jaki, zobaczymy, czy poradzi sobie w gruncie. No palma to już od dwa tysiące dziesiątego roku. Cały czas git malina. Filifera, tak? Juka, czy jak to było? W donicy cały czas wszystko gra. Bardzo łatwo w uprawie. No nic z nią nie robię, podlewam. W zimę do szklarni wrzucam. O, do tej tutaj.
I tyle. Tutaj mamy cytrynkę Majera, zobaczcie, dostała troszkę mrozem, ale co z tego, od groma młodych, nowych listków wyłazi. Także wszystko gra i buczy. Zaraz wam pokażę, tu jest miskant niewykopany, a tutaj przekopany, posadzony na nowo. Widzicie, jaka jest różnica? Giga różnica. Jaśmin. Już jest, patrzcie, już jest mszyca. O, ty bydlaku! Mówiliście, że będzie żarło go. Już żre. No to po filmie. Prysnę akurat dosyć chłodno i zobaczcie, jak pielęgnują mszyce mróweczki. Zdziałam. Tutaj mam cytrynę skierniewicką. Zobaczcie, jak dostała mrozem. Mimo to tu w tych partiach puszcza na nowo wyżej. Wytnę potem co suche i jeszcze w tym roku zakwitnie i pewnie zdąży owoce zawiązać na przyszły, na przyszły sezon. Na pewno, kurde. O, tutaj mamy pomarańcze Tarocco. Tu rósł miskant, latolutario w gruncie. Wyrżnąłem w pień i dałem taki beton. Lepiej przy chałupie, niech on nie rośnie tutaj. No, tak to wygląda, słuchajcie. Aurekaria. Oczywiście w donicy, bo w gruncie to mnie powymarzały. Zresztą ona też nie wygląda za pięknie. Coś się, kurde, boli chyba, wiecie. Słabo, słabo to widzę. Różdżek myszopłoch ma pierwsze przyrosty. I takie przyrosty, jak wyjdzie przymrozek, to je ścina. Więc trzeba uważać, uważać. Cykas rewolucik, słaby temat. Jak puścił ładne środkowe, tak stoją tamtego roku, a wszystko w koło. Jak widać. Agawa variegata. No, nic dodać, nic ująć. No, giga piękna roślinka, nie? Także tak to wygląda, kurde. No. Jesteśmy w szklarni. Wariegatki do posadzenia jeszcze. Trochę, trochę taki jubelek, trochę tam sadzonków zostało. Pomidorki trzeba będzie podwiązać. O, wilki już. Patrzcie, jak cisną wilki. Trzeba nagrać film, a roleczkę szybką. Ogólnie działam dużo więcej na F B, Facebook, wiecie o co chodzi. Tam mam pięćdziesiąt dwa tysiące obserwujących ludzi. Niestety YouTube nie daje mi się rozwinąć z, w, no, z roślinnością. No niestety, kupę lat. A tam wystrzeliłem w rok, gdzie mam konkretne zasięgi, nie? Bambusy, bambusy. Patrzcie, parvifolia, leci taki fajny, zapitala. Momento. Makroriza, obciąłem te liście stare, ale już nowy, ładny. Brugmansia variegata, nie? To jest coś pięknego. No to jest tak odporne, nawet w palącym słońcu nie popali tej wariegacji. Rośnie już Musella lasiocarpa, też będę sadził niedługo. Giga, giga, giga rośnie, kurde. O, tu też mam tą. Nawet Highland Giant. No, rąbały ją robaki, chyba znowu rąbią.
Masakra z tą roślinką jest, powiem wam, fajnie rośnie, ale wiecznie coś ją... Ale mam tu oprys przygotowany, kurde. O. Tutaj mam lilię, elegancko już porosły. Borówkowy świat. Jedna borówka raptem zdechła, musiało coś korzenie podeżreć. Pożreć, czy jak to powiedzieć. Tu już, o, odpadają już kwiatki, ale nie przemarzną obecnie. A tutaj mam filostachy złotobruzdowy. Przyrost w tym roku nowych jest gigantyczny, mimo że zrobiłem jeszcze z tego z dwadzieścia sadzonek w koło. Ale w koło tyle wychodzi, że szok. Wszystkie te to są nowe. To jest stare, ten bardziej żółty, tutaj cztery sztuki. Reszta to nowy przyrost. Małe dziwidła, cztery posadziłem sobie z tyłu ogródka. I duże dziwidła już przykwitły na końcu ogrodu i pałczychy. Ale to z czasem zaczną wyłazić ładne korony. Co w rowie? No jest git. Metr wody na długości trzynaście metrów jeszcze będzie, ale już powoli spada. No i tak pompka sobie cały czas tłoczy wodę dwa cztery na dobę. Przy okazji pewnie coś tam natlenia, nie? Czy mini kiwi zakwitnie? Hmm. Są pąki, trochę przymarzło ciuteczkę, ale są kwiatki, spoko, ale zapylacza brak, bo młode kupiłem w tamtym roku tutaj. No i one nie puściły żadnych kwiatków, więc będzie lipa znowu. Ogólnie widoki za ogrodem, rzepak już przekwita powoli. Kompostownik, kto nie widział, niech wpisze kompostownik Stalewiak. Kurde, dobrze jest. Wszystko gra. Juka rostrata od jakichś czterech, trzech tygodni na dworze. Nie wiem, czy żyje, podlewam. No na razie jest niby ok, ale to z czasem wyjdzie.
Black Steam czeka też. Tutaj czeka Borneo Giant. Yy, tutaj mamy Musa Sumatrana Zebrina Royo. No trochę czeka, sadzonki różne, ale słabo, robaczki lubią, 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 kurde. O, także jeszcze to do wysadzenia. Patrzcie, fotel teściowy, jaka pała już urosła. Tamarillo wielkie czeka, już kwitnie. Także to byłoby na tyle. Do następnego! Trzymajcie się, no nie, no, nara. <laughs> Zawsze z humorem pamiętajcie.